Panowie mają jakiś problem. Rzeczywistość nie toczy się po ich myśli. Jest tu dużo zdenerwowania i patrzą się wstecz do przeszłości. Czyli z poprzednich miesięcy przychodzi coś niekorzystnego, niedobrego. I wy nie wierzycie, nie możecie uwierzyć, że to się cały czas ciągnie za wami, że jest maj, kolejny miesiąc, a wy cały czas tkwicie w tej przeszłości. Jest egoizm, jest karta róż bliskiej relacji, karta miłości, jest tu egoista. On żyje dla siebie, a inni mają go podziwiać i mu służyć. I ta postawa w bliskiej znów relacji, w związku prowadzi do wojny. Tu już nie ma miejsca na negocjacje. Tu jest ostry konflikt między dwiema stronami i to się właśnie ciągnie od dawna. Od dłuższego czasu egoizm cały czas jest, związek jednostronny, gdzie jeden jest panem, a drugi ma służyć i to prowadzi do tego konfliktu. Z kolei ta wojna w relacji prowadzi do rozbicia, znika jedność. W tym przypadku jedność tego związku, tu już nie ma jedności, to już jest wszystko podzielone, porozbijane. Rzeczywistość toczy się dalej, ale wy już nie jesteście jednością. Ten wodospad jest to energia źródła. On sprawia, że rzeczywistość faktycznie toczy się swoim rytmem. Jakby ta sytuacja była karmicznie ustawiona, zaprogramowana. Panowie, wy przez egoizm tracicie także stanowisko, także pieniądze. Na znaczeniu, jeśli chodzi o wasze finanse, majątki, wy tracicie i wy patrzycie się na tą energię źródła, na ten prąd, nurt rzeczywistości, jak to się dzieje, że on w takie miejsca was posyła, że tak źle wam się wiedzie, ale to wszystko jest przez ego. Dochodzi do tego, popatrzcie, jak to się układa, zerwana umowa miłosna. To, co pokazała już ta karta, że tu już nie ma jedności, tu już jest rozbicie i na górze mamy w przyszłości zerwaną umowę miłosną. Egoizm prowadzi do wojny w bliskiej relacji, do rozbicia, do zerwania umowy miłosnej, także do strat finansowych. Popatrzcie, panowie, jak egoizm potrafi zniszczyć życie.
Ale dostaniecie szansę. Po tym potężnym ciosie, po tym potężnym uderzeniu dostaniecie szansę. Wasza dusza na tej karcie światła do was zapuka do drzwi waszego serca. Jeżeli otworzycie, dostaniecie szansę. Od was tylko zależeć będzie, czy otworzycie.